Skoki narciarskie to bardzo dynamiczna dyscyplina, która zmieniała się na przestrzeni lat nie do poznania. System punktów za wiatr, dodanie kwalifikacji, wreszcie wynalezienie stylu V. Każde z tych wydarzeń miało wpływ na rozwój tego sportu, aczkolwiek zmieniały się też obiekty, na których rozgrywano zawody najwyższej rangi. Weźmiemy sobie pod lupę w dzisiejszym odcinku kalendarz Pucharu Świata sprzed równo trzydziestu lat i przeanalizujemy sobie skocznie, które gościły konkursy. Dzień dobry, z tej strony Rozskakany Bartek, czas najwyższy przejść do meritum. Terminarz Pucharu Świata dziewięć trzy dziewięć cztery był naprawdę ciekawy, pomimo faktu, że był to sezon olimpijski i brakowało miejsca na upchanie wszystkiego. Przede wszystkim uwagę zwraca ilość zaplanowanych zawodów indywidualnych w owym sezonie, gdyż przewidziano dwadzieścia trzy konkursy indywidualne oraz dwie drużynówki, w Lahti oraz Thunder Bay. Był to niewielki postęp względem zimy dziewięć dwa dziewięć trzy, gdzie kibice mogli podziwiać skoczków dwadzieścia cztery razy w przeciągu całej zimy, dwukrotnie drużynowo, a w pozostałych przypadkach indywidualnie. Po raz pierwszy w historii sezon skoków narciarskich zainaugurowano w Słowenii. Wybór padł oczywiście na Planicę, gospodarza Mistrzostw Świata w lotach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Nie myślicie chyba jednak, że zawody odbyły się na mamuciej skoczni, prawda? Oczywiście rozegrano je na mniejszych obiektach. Było to nieco zadziwiające, gdyż kanadyjskie Thunder Bay, które otwierało chociażby sezon dziewięć jeden dziewięć dwa, wyrzucono na sam koniec kalendarza. Pierwszy konkurs rozegrano na Sredniej Velikance, obiekcie o punkcie konstrukcyjnym umiejscowionym na dziewięćdziesiątym drugim metrze. Za zawody sto punktów zgarnął Espen Bredesen, zostając liderem klasyfikacji generalnej. Podkreślam tu, że otrzymał on sto punktów, gdyż był to pierwszy sezon, w którym obowiązywała nowa punktacja za poszczególne konkursy. Do finałowej serii wchodziło trzydziestu pięciu zawodników, trzydziestu z nich zdobywało punkty. Warto też wspomnieć, że konkurs rozgrywany był przy bardzo gęsto padającym śniegu, co spowodowało, że sędziowie ustawili rozbieg na najwyższym szczeblu, czyli osiemnastym stopniu. Skutkowało to prędkościami dochodzącymi, a nawet przekraczającymi dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, co jak na skocznię normalną brzmi wręcz niedorzecznie. Nazajutrz rywalizację przeniesiono na obiekt K sto dwadzieścia, gdzie o włos najlepszy okazał się Niemiec Jens Weissflog. Prowadzenie w klasyfikacji generalnej zachował jednak trzeci Espen Bredesen. No i teraz najważniejsze pytanie. Czy to jednosezonowy wystrzał z inauguracją w Planicy? Odpowiedź brzmi nie. Sezon później w identycznym terminie również rozegrano tam zawody, z tym, że ograniczono się tylko do wykorzystania mniejszej skoczni. Spowodowane to mogło być brakiem śniegu w całej Europie w grudniu dziewięćdziesiątego czwartego roku. Jak się również okazało, był to ostatni raz, kiedy Srednia Velikanka gościła najlepszych skoczków świata.
Skocznia doczekała się renowacji w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to postawiono nowy kompleks Planica Nordic Center. A jakie były dalsze losy K sto dwadzieścia? Rozegrano tam jeszcze dwa Puchary Świata, w grudniu dziewięćdziesiątego piątego roku i na zakończenie sezonu, w marcu dziewięćdziesiątego ósmego roku. Niestety, w połowie grudnia dwa tysiące pierwszego doszło do katastrofy. Najazd skoczni zawalił się pod naporem śniegu, przez co ta popadła w kompletną ruinę, latami stojąc nieużywana. Podobnie jak w przypadku mniejszego obiektu, Bloudkową Welikankę odrestaurowano wraz z budową Centrum Narciarskiego w dwa tysiące dwunastym roku. Puchar Świata odbył się w sezonie trzynaście czternaście, a zeszłej zimy mieliśmy okazję oglądać tam rywalizację o tytuł Mistrza Świata. Grudzień w sezonie olimpijskim obstawiony był miejscowościami ze środkowej Europy. Obok Planicy w grafiku znalazły się także obiekty w Predazzo, Courchevel oraz Engelbergu. W Dolomitach rozegrano konkurs na skoczni K dziewięćdziesiąt, a we francuskim kurorcie i szwajcarskiej miejscowości skoki oddawano na dużych skoczniach. Wieczorny konkurs na Trampolino d'Alben wygrał Jens Weissflog, a podium uzupełnili Bredesen i Goldberger. Do Francji z żółtym plastronem pojechał zatem Niemiec. Podczas bardzo wietrznych zmagań w Courchevel zwycięstwo odniósł Andreas Goldberger, a jego dwaj główni oponenci, czyli Weissflog i Bredesen, zostali daleko w tyle. Triumfator P S dziewięć dwa dziewięć trzy wrócił zatem na tron i utrzymał się na nim nieco dłużej niż jego poprzednik. Ale czy to powód do chluby? Zarówno on, jak i Weissflog zostali puszczeni na stracenie w absurdalnych zawodach w Engelbergu. Jedynie Bredesen zdobył punkty do Pucharu Świata, ale i tak ich ilość była marna, ponieważ wywalczył dwudzieste drugie miejsce. Niestety, był to ostatni rok, kiedy można było podziwiać skoki zimą w ramach Pucharu Świata na Trampolin du Prat w Courchevel. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym z powodu braku śniegu odwołano zarówno konkurs w Predazzo, jak i na olimpijskiej skoczni. Predazzo natomiast ostało się na dłużej w kalendarzu, bo Puchar Świata w grudniu rozgrywano tam z małymi przerwami do dwa tysiące pierwszego roku. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego zawody odbywały się już na skoczni dużej, a w dwa tysiące dwudziestym roku normalny obiekt wrócił do łask z powodu niedyspozycji większego. Były to jak dotąd ostatnie zawody Pucharu Świata rozegrane we Włoszech, a Engelberg, jak powszechnie wiadomo, corocznie gości skoczków narciarskich w terminie przedświątecznym. Choć ta sytuacja ma miejsce dopiero od dwa tysiące pierwszego roku, gdyż w latach dziewięćdziesiątych robiono roszady i czasami Szwajcarzy w Pucharze Świata pojawiali się dopiero tuż po turnieju czterech skoczni. A jak mowa o imprezie rozgrywanej na przełomie roku, to oczywiście nic się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego nie zmieniło. Konkursy prestiżowego turnieju nadal rozgrywane są na tych samych czterech skoczniach, choć każda z nich przeszła już gruntowną modernizację. W samej czterdziestej drugiej edycji karty rozdawali Jens Weissflog i Espen Bredesen. Ostatecznie górą z tego pojedynku wyszedł Norweg, wygrywając konkursy w Garmisch-Partenkirchen oraz Bischofshofen.
Niemcowi przypadła wygrana na własnej ziemi w Oberstdorfie, a w Innsbrucku drugi rok z rzędu na szczycie znalazł się Andreas Goldberger. Liderem Pucharu Świata przez cały czas trwania czteroskoczniowego cyklu był mistrz olimpijski z Sarajewa z osiemdziesiątego czwartego roku, który to jednak nie wybrał się na dalszą podróż po Europie. Po turnieju czterech skoczni skoczkowie pozostali w Austrii, gdyż dziewiątego stycznia organizowano pierwszy w historii konkurs Pucharu Świata w Murau. Skocznia o nieprzeciętnym profilu, jak na standardy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego duża, bo z punktem K usytuowanym na sto dwudziestym metrze. Same zawody były kiepskie, zwycięzcą został Noriaki Kasai, a tuż za nim wylądował Espen Bredesen, który przejął schedę po nieobecnym Weissflogu. Skocznia najwyraźniej nie spodobała się działaczom F I S, gdyż jak się okazało, już nigdy nie zorganizowała żadnego Pucharu Świata. Później skocznia gościła zawody P S w kombinacji norweskiej, by od pierwszej dekady lat dwutysięcznych stopniowo popadać w totalną ruinę. Dziś przeciętny turysta nawet nie zorientowałby się, że trzydzieści lat temu rozgrywano w Murau Puchar Świata w skokach narciarskich, bo zeskok i rozbieg porastają chaszcze. A że konstrukcja była dosyć prosta, to natura skutecznie zamaskowała jakikolwiek ślad tego obiektu. Gdzie Weissfloga nie ma, tam Bredesen korzysta, a że absencja Niemca się przedłużyła, to Norweg natrzaskał punkty do klasyfikacji generalnej i znacznie oddalał się od niemieckiego rywala. Kolejnym przystankiem w kalendarzu olimpijskiej kampanii był czeski Liberec, który do kalendarza wrócił po czteroletniej przerwie. Jak już przed chwilą wspominałem, mistrz świata z Falun i świeżo upieczony triumfator T C S zdominował w Libercu resztę stawki, choć i tak nie wygrał obydwu konkursów. Jako jedyny na przeszkodzie stanął mu Jarosław Sakala w niedzielę i to bardziej niż Czech do przegranej przyczynił się zły los. Podczas finałowego skoku Norwegowi wypięło się wiązanie, efektem czego był upadek. Gdyby ustał ten skok, wygrałby konkurs z przewagą ponad dwudziestu punktów. W obecnym kalendarzu oczywiście Liberca już nie uświadczymy, a nawet jeżeli jakimś cudem znalazłby się on w tak zwanym drafcie, to i tak zapewne Czesi wycofaliby się z organizacji weekendu z powodu problemów finansowych. To wszystko sprawia, że Liberec, który planowany był zarówno w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak i dwa tysiące dziewiętnastym, jak i dwa tysiące piętnastym, ostatni raz Puchar Świata gościł w dwa tysiące ósmym roku. A jeśli chodzi o zawody najwyższej rangi, to ostatnim takim konkursem było letnie Grand Prix w dwa tysiące dziesiątym. Skocznia H S sto trzydzieści sześć też już powoli niższeje, choć nadal jest dobrą bazą treningową i okazjonalnie rozgrywane są tam Mistrzostwa Czech. Ostatnie zawody przed Igrzyskami Olimpijskimi odbyły się w Sapporo. Powrócił tam Jens Weissflog, który rozbił bank, wygrywając obydwa konkursy, zarówno na Miyanomori, jak i na Okurayamie. W latach dziewięćdziesiątych powszechny był taki zabieg. W sobotę zawody na mniejszym, a w niedzielę na większym obiekcie.
W Azji nasz zachodni sąsiad niewiele jednak wskórał, gdyż Bredesen był także w bardzo dobrej dyspozycji, a strata do Norwega wynosiła wciąż sto sześćdziesiąt punktów. Ostatni raz Puchar Świata na Miyano-Mori odbył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i wygrał go Małysz, a na Okurayamę skoczkowie jeździli niemal rokrocznie, wyjąwszy sezon dwa tysiące dwudziesty dwudziesty jeden i dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, gdzie z przyczyn bezpieczeństwa zastąpiono olimpijską skocznię obiektami w Klingenthal oraz Titisee Neustadt. W lutym nie rozegrano ani jednego weekendu zaliczanego do klasyfikacji generalnej. Ktoś zapyta, no ale jak to, przecież między Sapporo a Lillehammer były aż cztery tygodnie przerwy. Odpowiedź jest prosta. Dawniej, tuż przed najważniejszą imprezą sezonu, zawsze zostawał wolny weekend. Tyczy się to zarówno sezonu dziewięć trzy dziewięć cztery, jak i dziewięć cztery dziewięć pięć, jak i dziewięć pięć dziewięć sześć, jak i dziewięć sześć dziewięć siedem, jak i dziewięć osiem dziewięć dziewięć. Ktoś zapyta, no ale co to ma znaczyć? Po co weekend wolnego? Otóż odpowiadam. Federacje organizowały wówczas krajowe mistrzostwa, które pomagały wyłonić kadrę na imprezę sezonu. Skocznie Lysgårdsbakken w Lillehammer powstały specjalnie z okazji igrzysk w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ich budowę ukończono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, a rok później odbył się pierwszy Puchar Świata, który okazał się zwycięski dla Espena Bredesena. Norweg także i rok później triumfował na ojczystej ziemi, choć dokonał tego nie na studwudziestometrowym obiekcie, a na skoczni K dziewięćdziesiąt. Ze złota olimpijskiego indywidualnie cieszył się też Jens Weissflog, co spowodowało wielkie niezadowolenie lokalnej publiczności. Same skocznie przetrwały w niemal niezmienionym stanie po dziś dzień, z drobnymi korektami na przykład profilu. Od dwa tysiące siedemnastego roku Lysgårdsbakken wchodziło w skład turnieju Raw Air, jednakże skandal z dwa tysiące dwudziestego trzeciego spowodował, że konkursy rozgrywane będą teraz na początku sezonu, a przynajmniej w nadchodzącej kampanii, choć pierwotny kalendarz na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty też zakłada taki termin. O kolejne punkty skoczkowie pojechali walczyć na północ Europy. Pierwsza połowa marca dziewięćdziesiątego czwartego roku stała bowiem pod znakiem fińskich, szwedzkich i norweskich konkursów. Niejako tradycją zaniechaną dopiero w dziewięćdziesiątym siódmym roku było rozgrywanie konkursów na normalnej i dużej skoczni w ramach jednego weekendu w Lahti. Niestety, odbył się tylko jeden indywidualny konkurs na dziewięćdziesięciometrowej skoczni. Tam zwycięską passę kontynuował Jens Weissflog, starając się odrabiać najwięcej punktów jak się tylko da do rywala z Norwegii. Gdy losy dwudziestosześciolatka się ważyły, z pomocą przyszła niewdzięczna pogoda. W sobotę na dużej Salpausselce udało się rozegrać konkurs drużynowy, w którym to jednak ucierpiał Jens Weissflog. W niedzielę żadne skoki nie doszły do skutku. Lahti w tym kształcie pozostało do żałosnych zawodów z dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to podjęto decyzję o kompletnej renowacji obiektów, między innymi poprzez postawienie betonowej konstrukcji czy zamontowanie osłon przeciwwiatrowych. Skandynawskie mini tournée jednak nabierało dopiero tempa, a skoczkowie przenieśli się do Szwecji na Paradiskullen w Örnsköldsvik.
Tam wygrał Roberto Cecon, a Jens Weissflog zameldował się na najniższym stopniu podium, jednocześnie nadrabiając dużo punktów do Bredesena. Były to zarazem ostatnie zawody na skoczni w Örnsköldsvik w ramach Pucharu Świata. Co prawda planowano tam jeszcze konkurs w roku dziewięćdziesiątym piątym, ale plany spaliły na panewce i ostatecznie obydwa konkursy rozegrano w Falun. Szkoda mi tej skoczni. Most kolejowy, który przebiegał nad odjazdem, dodaje uroku temu obiektowi, który też w ostatnich latach nieco niszczeje. Jeżeli mowa o Falun, to rywalizacja miała się przenieść właśnie tam. I mogłoby dojść do zmiany na czele rankingu Pucharu Świata, gdyby nie kapryśna pogoda, która storpedowała rywalizację i podcięła skrzydła Niemcowi. Do dwa tysiące drugiego roku Falun było stałym bywalcem, jeżeli chodzi o rozgrywanie tam konkursów Pucharu Świata, chociażby ze względu na fakt, że wchodziło w skład turnieju nordyckiego. F I S postanowił jednak pozbyć się lunet z kalendarza i to na dobre, gdyż wyłączając próbę przedmistrzowską z dwa tysiące czternastego roku, nie ujrzeliśmy już tam ani jednego Pucharu Świata. Po dziś dzień natomiast w kalendarzu widnieje Oslo, dla jednych to dobra wieść, dla drugich nieco gorsza, aczkolwiek zarówno przed trzydziestoma laty, jak i dziś Holmenkollbakken była i jest podatna na pogodę, a zwłaszcza na wiatr. Storpedował on konkurs zaplanowany na trzynastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, a to już niemal zamknęło drogę dwukrotnemu mistrzowi olimpijskiemu po kryształową kulę. Po raz drugi w tym sezonie zawitaliśmy do Planicy, tym razem na skocznię mamucią, największą na świecie. W marcu dziewięćdziesiątego czwartego problemy z pogodą były na porządku dziennym, więc chyba nikogo nie zdziwił fakt, że pierwszy dzień Mistrzostw Świata w lotach, zaliczany do klasyfikacji Pucharu Świata, się nie odbył. Drugiego dnia triumfował Jarosław Sakala, a tuż za nim był Espen Bredesen. Zapytacie, a gdzie Weissflog? Przecież miał bić się o kulę. Otóż Weissflog do Planicy nie pojechał. Zresztą absencje Niemca na mamutach były częstsze niż jego występy na lotach narciarskich, co najpewniej spowodowane było traumatycznym przeżyciem z Harrachowa z osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to Niemiec zaliczył makabryczny upadek. W odróżnieniu od mniejszych skoczni wchodzących w skład kompleksu, Planica do dziś znajduje swoje miejsce w kalendarzu Pucharu Świata i zazwyczaj ma to miejsce na finał sezonu. Sam obiekt został zaś przebudowany po raz kolejny w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, kiedy to umożliwiono tam loty około dwustudwudziestometrowe. Na zakończenie kampanii zawodnicy przenieśli się do kanadyjskiego Thunder Bay, gdzie rozegrano próbę przedmistrzowską na obiektach Big Thunder i Normal Thunder. Jak się później okazało, był to ostatni raz, gdy kompleks ten gościł tego typu zawody. W drużynowej rywalizacji na obiekcie K sto dwadzieścia najlepsi okazali się Niemcy, a konkursy indywidualne na skoczni normalnej wygrali odpowiednio Gerd Siegmund oraz Jens Weissflog. Puchar Świata dziewięć trzy dziewięć cztery trafił w ręce Espena Bredesena, który zdołał utrzymać swoją przewagę nad Weissflogiem. Niemiec sezon ukończył z dwoma złotymi medalami na igrzyskach, jednym indywidualnie i jednym zespołowo, drugim miejscem w Pucharze Świata i drugim miejscem w turnieju czterech skoczni, a Norweg oprócz sięgnięcia po kryształową kulę zdobył turniej czterech skoczni, złoto na własnej ziemi w ramach igrzysk i srebro Mistrzostw Świata w lotach narciarskich.
Reasumując film, ze wszystkich dwudziestu jeden skoczni, które znalazły się w terminarzu, jedynie dziewięć z nich przetrwało do kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego. No i Lillehammer rzecz jasna. I o ile na powrót niektórych obiektów zwyczajnie nie ma co liczyć, no bo wątpię, by skocznia w Murau dostała drugie życie, to takie zawody na skoczni w Falun czy wizyta w Dolomitach na Trampolino d'Alben są w przyszłości realne. Jak wiadomo, Szwedzi organizują Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, a na gospodarza dwudziestych piątych Zimowych Igrzysk Olimpijskich wybrano Cortinę d'Ampezzo oraz Mediolan, przez co obecnie skocznie w Predazzo przechodzą gruntowną modernizację. Liczę na to, że F I S zawalczy o utrzymanie tych dwóch lokalizacji w kalendarzu. Jeżeli mają pomagać słabszym nacjom, to właśnie taki sposób byłoby to najrozsądniejsze rozwiązanie. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, łapkowania, komentowania, wbijania na nasze social media i wyczekiwania nowych odcinków w ramach Rozskakanych. Do usłyszenia niebawem. Cześć!